Wow! Hej, z tej strony Kyuukei, witam w kolejnym odcinku Rec n Roll Devil May Cry cztery. Jak widzimy, Nero tutaj na kurwę już od pierwszej sekundy. O! Uaktywnił nam most, który nie chciał nam działać w poprzedniej misji, co oznacza, że będziemy mieć co robić teraz, czyli pewnie będziemy musieli wrócić. Misja dziesiąta w oparach chwały. Pokona jego świątobliwość. Holy shit! Czyżbyśmy w tej misji musieli spotkać jego świątobliwość? Zaczynamy, bo aż nie mogę doczekać, żeby skopać jakiegoś dziadka, który ledwo się umie ruszać i który pewnie będzie bezbronny. Jest tutaj coś ciekawego, czy nie ma nic? Chyba nie. A przynajmniej nic nie widzę takiego. O, tu jest jakieś... Ciach! E, nie ma punktów? What the fuck? Dobra, lecimy stąd. Co tutaj znajdziemy? Tu mamy życia trochę, okej, tu był sklepik. Tutaj ponownie musimy wracać, tak, kochany backtracking. Oczywiście. Tak, tak, aha. I co wy chcecie robić z tymi igiełkami? Ha? Aha, tutaj szefo przyszedł. Który ma więcej igiełek. Nero, co ci się stało? Yo. W sumie to fajny kapelusz ma. Yo. I te ręce też ma fajne. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ile ci mam rozbierać, koleś? Nie ciebie, ciebie. Chodź tu. Okej. No, hello. Masz, a masz, a masz, a masz.
Ups, coś mi się wydaje, że... Dobra, może... Może najpierw tych słabszych rozwalę. Tamtym chciałem tak fajnie go szybko, ale coś nie wyszło chyba. Ty, gdzie on jest? Nie, no, chodź tu. O, widzę, że tutaj teraz to już idzie zajebiście. Znowu kolejnego biorę nowego. Strasznie przemyślana taktyka. Dobra, kolejny. Gdzie jest tamten? Tutaj tylko ty jesteś, tak? Nie bij mnie, koleś. Chodź tu. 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 No. Gdzie jest tamten? Hello? Co on tam robi? Chodź tu, koleś. Pojebało ci się windy? Tak jest. Holy, holy shit. Oh, dobra. Czyli znowu wracać tutaj trzeba, tak? O, czyżbyśmy mieli kolejną sprytną zagadkę? Tak, zagadka, aha, jak tysiące innych w Devil May Cry. Jedziemy z tym. Bla, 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 okej. I pyk. Jezu, jakie to... Je, pierwsze ta kamera, Jesus! Ta kamera nigdy nie była zbyt przyjazna w tym Devil May Cry. Chociaż z tego co pamiętam, w tej najnowszej części chyba już jest bardziej taka mniej agresywna, mniej psująca zabawę. Ale, ale... No co, teraz mam spaść tam, tak? Ciekawe, jak ja tu mam przejść tędy. O, dobra, jakoś wyszło. A tutaj? A, to tu mam spaść. Ała! Ała! Ale spadł na plecy z takiej wysokości, dobra. No nic. Nic się nie stało. Co, to znowu punkty tu mamy? Wow. Drugi raz. A już wcześniej mieliśmy przecież. Tak, czyli mamy stąd chyba uciekać, cofać się, tak? Czy nie tak? Aha, bo przez ten most mamy iść, no tak, faktycznie.
Brum, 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 brum. Oj, tu tego chcę. Czekajcie chwilę. Ała. Ała, ej no, nie mocno mnie biją. Dobra. Gdzie jest kolejny? Co wy robicie? Wow, ha, ha, ha. Wow, w końcu muszę ten użyć. Ho, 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 ho. Co teraz, koleś? Co teraz powiesz? Wow. Jeszcze musiałeś trafić. Dobra, i to już jest po was po w sumie, no. Yo. Wszyscy? Wszyscy. Tak, jeśli dobrze pamiętam, to mam iść w tamtą stronę, tak? Chyba, nie? O. Okej. W tą, w tą, tak, w tą stronę, okej. Okay. O, znowu ławeczki do rozwalania, ale super. A więc w tym budynku ławki się też respią, <laughs> hehehe. I mają zajebiste tutaj, sam się robi wystrój wnętrz. Okej, lecimy dalej. Sprincik się włączył i... O, gleba ze schodów, o Jezus. Ach. Dobra, i lecimy tu. Co tu mnie czeka? Mogliby dać jakieś życie może, co? Aha, a ile mam życia? <laughs> Da, może weźmiemy sobie co, bo tutaj są te lasery. A te lasery... Nie wiem, czy właśnie mają możliwość... Aha, walnięcia mi jakiegoś kombosa. A, zajebiście, tak w slow motion wbiegaj w lasery. Nero! Ło. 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 Szybko, bo się zaraz skończy slow motion. Dobra, jest. Uff. Udało się. Czyżbyśmy tu mieli ukrytą misję, której nie kojarzę? Aha, to jest... To. No dobra, nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, czy mi się to uda.
O właśnie, teraz mamy już taką umiejętność trzymania tego. Nie pamiętam przez kogo to... O cholera, o cholera, o Jesus. Nie pamiętam przez kogo to dostaliśmy. Możliwe, że przez... Przez Creedo, bo w sumie pasowałoby w końcu. Nie ty, dobra, chodź, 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 chodź. Jezu, gonią nas. Ciekawe, co ja mam <laughs> zrobić. Jak ja to mam przejść? Jeszcze raz spróbujemy. A przed chwilą było ten, za pierwszym razem było najszybciej, czekaj, no. Chodź tu. Koleś, uciekamy szybko. Uciekamy. Chodź tu. Okej, i tutaj chodzi o to chyba, po prostu ja go tutaj rzucę. I ja tutaj wlecę w nich. I teraz trzeba chyba jak najszybciej z tego. Bo możliwe, że on tu chyba nie przyjdzie, skoro kamera go teraz nie obejmuje. O, życie, dzięki. Dobra, spróbujemy, może tak będzie, tak zadziała. O, o ty, co ty zrobiłeś, co? Dobra, szybko, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Come on, come on, come on, come on. O, ty co się tak skradasz tymi nogami? Co, wyszło? Wyszło! Pięknie. Strategia, that's the way. Yy, chwilunia, jeszcze sobie pozbieramy punkciki. Ty, muzyka zaczęła się włączać, to oznacza, że tam już, już tam już było coś do bicia, widzę. No nic. Okej, skoro mamy... Mamy zrobione. Wow. To mi się wydaje, że musimy spaść i chyba wydaje mi się, że ręka znowu świeciła. Co, znowu walka? Z kim? Tym razem? Aaaa! Nienawidzę ich. A, wiedzie, już dostałem. Przynajmniej mam całe życie, żeby je stracić. Koleś, ja chcę bić tego bez ubranka, a ty go kurwa bijesz tego w ubraniu, ty debilu. Ja chcę już Dantego, naprawdę, bo to jest... Tak, jeszcze zostało. Chodź na to, chodź na to, chodź na to. Okej. Chodź to, chodź to.
Oh, ciężko mi z nimi idzie, naprawdę. Walczę z nimi jak jakiś retard. No ale to nic. Ważne, że Nero jest coraz bliżej swojej Kyrie. Rozbieraj się! Bo Nero dawno z laską nie przebywał. Ktoś jeszcze? Jeszcze któryś? O Boże. A, to jest ten szefo, który właśnie zaraz mnie rozwali. Fajnie, przynajmniej fajnie wygląda. Chodź to, chodź to, rozbieraj się. Rozbieraj się, rozbieraj się, rozbieraj się. A co gdybym... Czas jeszcze coś sprawdzimy teraz? To... A. Rozbieraj się dziwko. Okej. A co gdybym ja cię tak złapał? A, nie mogę strzelać, szkoda. Szkoda, szkoda. To by było nawet fajne, bym go tak trzymał cały czas, on by nic nie mógł zrobić, a ja bym tylko strzelał heady z bliska non-stop, non-stop. I tutaj musimy to włączyć, żeby wejść na samą górę, ale to zrobimy już w kolejnym odcinku tej oto misji, więc żegnamy się, dzięki za oglądanie i trzymajcie się.
Come around us acting like you tough, but it ain't enough. We gon' fuck you up, boy. I can't believe it. I'm hungry enough to eat up the rap industry and anyone in my way.